Burza po kolejnych wetach Nawrockiego. Politycy się nie hamują, padły ostre słowa. Karol Nawrocki w środę tuż po Radzie Gabinetowej zawetował kolejne ustawy. Wywołało to szeroką dyskusję w opinii publicznej, a krytycznych komentarzy nie szczędzili politycy. Tylko spójrzcie, co pisali o decyzji Nawrockiego. Karol Nawrocki zwołał Radę Gabinetową. W środę 27 sierpnia prezydent Karol Nawrocki po raz pierwszy w swojej kadencji zwołał posiedzenie Rady Gabinetowej, wyjątkowej formy dialogu między głową państwa a Radą Ministrów. To spotkanie, wynikające z zapisów artykułu 141 Konstytucji RP, służy wymianie poglądów w najważniejszych kwestiach dotyczących funkcjonowania państwa. Choć Rada nie ma uprawnień decyzyjnych, może stanowić impuls do politycznych inicjatyw i wspierać działania rządu. Podczas obrad, które odbywały się pod przewodnictwem prezydenta, obecnych było wielu członków rządu. Tego typu spotkania są okazją do omówienia istotnych tematów, od sytuacji międzynarodowej, przez gospodarkę, aż po bezpieczeństwo kraju. Mimo braku formalnych decyzji, to właśnie na Radzie Gabinetowej może zapaść wspólne stanowisko, które później wpływa na kierunek polityki prowadzonej przez Radę Ministrów. Zarówno forma, jak i treść obrad były jednak dalekie od spokojnej atmosfery. Wystąpienie prezydenta Nawrockiego, otwierające posiedzenie, miało charakter stanowczy, choć mówił o chęci współpracy z rządem, nie krył zastrzeżeń wobec niektórych działań gabinetu Donalda Tuska. Już na wstępie ujawniły się napięcia i różnice zdań między dwoma najważniejszymi ośrodkami władzy wykonawczej w Polsce, co zapowiada dynamiczną kontynuację relacji na linii Pałac Prezydencki, Rada Ministrów. Podstawowym warunkiem powodzenia naszej współpracy jest realizacja przez nas, przeze mnie i przez rząd, polityki dotrzymywania swoich zobowiązań. To spowoduje, że będzie mniej wet i dyskusji publicznych. Dotrzymywanie przez nas zobowiązań nie będzie generować konfliktów wokół rzeczy, które powinniśmy razem rozwiązywać.
Wierzę, że uda nam się zbudować rodzaj mapy drogowej rozwiązań, rzeczy, które są dla nas ważne, mówił Karol Nawrocki. Karol Nawrocki zawetował kolejne ustawy. W środę tuż po Radzie Gabinetowej prezydent Karol Nawrocki zawetował dwa akty prawne przyjęte przez parlament. Pierwszy z nich dotyczył przechowywania zapasów ropy i gazu, drugi – stosowania środków ochrony roślin. Prezydent wyraził obawy, że umożliwienie magazynowania strategicznych surowców poza Polską mogłoby zagrozić bezpieczeństwu energetycznemu kraju. Jeśli chodzi o drugą ustawę, podniósł problem wykluczenia cyfrowego, który mógłby dotknąć rolników bez dostępu do nowoczesnych technologii. Nowelizacja przepisów gazowych zakładała, że surowce będzie można przechowywać w innych krajach UE, EOG i EFTA, po uzyskaniu zgody właściwego ministra. Wydłużono by też czas na sprowadzenie ich do Polski z 40 do 50 dni i zniesiono obowiązek rezerwowania przesyłu na interkonektorach. Prezydent jednak uznał, że osłabiłoby to kontrolę nad zapasami i zwiększyło ryzyko zakłóceń dostaw. W przypadku regulacji dotyczących pestycydów Nawrocki zaznaczył, że wymogi związane z cyfryzacją mogłyby utrudnić funkcjonowanie wielu rolnikom, zwłaszcza starszym. W jego ocenie nowe przepisy mogłyby tworzyć nieuzasadnione bariery w dostępie do podstawowych narzędzi pracy. Decyzję o odrzuceniu obu ustaw prezydent argumentował potrzebą ochrony interesów narodowych oraz koniecznością zapewnienia równego dostępu do prawa i technologii, niezależnie od sytuacji życiowej czy miejsca zamieszkania obywateli. Opinia publiczna podzieliła się jednak w tej kwestii. Ostre komentarze po wetach Karola Nawrockiego. Weto prezydenta wywołało natychmiastową reakcję polityków. Cezary Tomczyk z MON porównał działania Karola Nawrockiego do historycznego liberum veto, pisząc: Prezydent Nawrocki wskrzesza najgorszy symbol naszej historii, liberum veto. Wtedy Polska upadła przez prywatę i interesy możnych. Dziś chodzi o interes PiSu. Prezydent ośmiesza siebie i Polskę. Zawetował nawet ustawę o ochronie